Co zrobić, kiedy czujemy silny negatywny wpływ innych osób? Kiedy czujemy, że dana osoba szczególnie wysysa czy obciąża nas energetycznie, kiedy ktoś nam złorzeczy, rzuca nam energetyczne czy słowne kłody pod nogi, na wszelkie sposoby stara się nam zaszkodzić. Sama spotykałam takie osoby na swojej drodze i często pracowałam z osobami, które miały takie problemy i efekty działania, o których powiem, były bardzo znaczące. Albo dana osoba znikała z rzeczywistości danej osoby, albo dawała jej spokój, albo ta relacja harmonizowała się, czy też wchodziła na zupełnie inny poziom. W zależności od tego, jaka relacja łączy nas z tą osobą, jak mocno jest ona złożona, zacieśniona, jak bardzo bliska jest ta relacja, to będzie oczyszczanie tego negatywnego wpływu, uwalnianie tego negatywnego wpływu będzie trwało krócej bądź dłużej. Z takich rozwiązań długofalowych przede wszystkim trzeba skoncentrować się na oczyszczaniu karmy z daną osobą z innych wcieleń.